Albo jakiś krzak mnie to jest nie
Witam kochani, robimy na Treasura Online Banshee Questa we dwójkę. No dawaj,
Dzień dobry, widzowie.
Dawać?
wskakuj, no wskakuj.
Dwa banshee. O kurwa, o kurwa.
Bij Banshee, bij Banshee.
Mhm.
Nie to Banshee, bracie, padam. Do, dół prawo Banshee bij jak możesz, bo padnę.
Bije, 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 bije. Biegaj. O kurwa, kurwa.
Dobra, spokojnie. Nie, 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 już.
Użyłem spela, po prostu miałem exhausta. Banshee na końcu, bo one uciekają te kurwy.
Biegaj z tym, wypierdalamy stąd.
Ty, bo mi nagrody zasłonił. D L mi nagrody zasłonił, kurwa.
Dobra, spokojnie.
Spokojnie.
Oj, lecz się, lecz się, bratku.
Lecz się, Kamil.
Nie bij tych żadnych potworów, nie bij tych żadnych potworów.
Wypie, wypier, wypierdolimy to, spokojnie, już nie panikuj.
No spoko, spoko.
<laughs> Ja trochę mam, ja trochę mam panikę, sorry, sorry.
Ja D L-a biję na początku. Ja D L-a już wziąłem jak coś na siebie.
Dobra. To lecz się, skup się na uchach.
Ja już, ja już, no tak, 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 ja już spell nie używam i ten tylko.
Destroy Shielda użyto na tych kurwa skrzynkach, nie no to weźmie.
Nie mamy już, ej, ej, nie, nie tankuj tak czterech.
Aha.
Raz, dwa, trzy.
Poczekamy sobie po prostu, aż zniknie.
Wolę na fart.
Dobra.
Ja pierdolę.
O kurwa, jednak było zrespione wszystko, kurwa. O, teraz weź nagrodę odbierz ty.
Tym knajtem tak nie stał koło nich, bo ci wyjebią bułę albo dwa, to kurwa możesz czasami pociąg do gwiazd mieć.
Aleją gwiazd. No i fajnie udało się.
No to kurwa opłacało się ogólnie.
No płacało się, no. Od czwartej robiony quest, ale chuj jest okej.
Jak od czwartej tutaj.
No tak se, tak se powiedziałem.
Nie no, ile, ile im to zajęło?
I teraz
No taką
Która, go,
Jakoś po szóstej zaczęliśmy.
dobrą godzinę.
która godziny? Tak jakoś chyba.
No, no.
A, a il, co, i co tam daje? pięćset, i co tam dało?
no dwa i pół C C. Backpackuchów.
sto amulet, pięćdziesiąt starów, backpackuchów i osiemdziesiąt szafirków różnych.
No razem z tymi szmalami, no to pięćset chyba wyjdzie.
Jeszcze tu coś mamy, nie? Chyba że ja to wziąłem już.
Chyba nie.
No ty pobiegłeś, na, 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 od razu pobiegłeś tutaj, także nie wiem.
A, Steltring.
A.
Udało się. Treasura Online, kochani. Pamiętajcie, to jest jedyna tibia, która będzie... Ja tego hara przekażę jeszcze mojemu dziecku, chociaż jeszcze go nie posiadam. Ale w przyszłości kiedyś będzie Szumiaka Gruby Junior. Pozdrawiam.